Zeetex HP1000 to opona letnia klasy ekonomicznej. Model przeznaczony jest do użytku w autach osobowych. Przy produkcji opon Zeetex wykorzystywane są rozwiązania stosowane przez firmy Pirelli i Toyo. Jeżeli szukasz komfortowych i bezpiecznych opon w rozsądnej cenie, ten model jest dla Ciebie. Zeetex HP1000 cechuje się odpornością na uszkodzenia mechaniczne. W oponie zastosowano asymetryczną rzeźbę bieżnika. Zapewnia ona zrównoważone osiągi na suchej i mokrej nawierzchni. Szerokie rowki obwodowe odprowadzają wodę i dbają o szybkie osuszanie konstrukcji. Zeetex HP1000 to pewność prowadzenia i krótka droga hamowania bez względu na pogodę. Zeetex HP1000 to marka ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich łącząca jakość z korzystną ceną.